Czołg K dwa. dziesięć najważniejszych informacji. Bez przedłużania, ponieważ o tym czołgu już kilkukrotnie mówiłem, dzisiaj taki skrót, takie dziesięć najważniejszych informacji o czołgu, który kupujemy, który już w pewnej liczbie znajduje się na naszym wyposażeniu. Od początku. Po pierwsze, szczypta historii. I oczywiście czołg K dwa jest następcą czołgu K jeden. No chyba nikogo nie zaskoczyłem. I ten K jeden był pierwszym południowo-koreańskim czołgiem, oczywiście opracowanym we współpracy z firmami zagranicznymi. K dwa również powstał we współpracy z firmami zagranicznymi. Początek prac nad K dwa to rok tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty piąty, a wprowadzenie go do służby to rok dwa tysiące czternasty. Tutaj oczywiście teoretycznie ten czołg był gotowy już w roku dwa tysiące ósmym, ale nie udało się stworzyć Koreańczykom własnego silnika i w końcu, żeby jeszcze bardziej nie przedłużać wprowadzania tego czołgu do służby, zastosowano jednostkę M T U. O niej później. Druga informacja to wielkość. I tutaj oczywiście ten czołg ma zbliżoną wielkość do tych innych nowoczesnych czołgów, czyli długość całkowita z lufą armaty skierowaną do przodu to dziesięć metrów osiemdziesiąt centymetrów, sam kadłub to niecałe osiem metrów, szerokość to trzy metry sześćdziesiąt centymetrów, a wysokość dwa metry czterdzieści centymetrów. Prześwit czterdzieści pięć centymetrów, więc jest to taka wielkość, można powiedzieć, zwykłego, nowoczesnego czołgu. Natomiast masa to pięćdziesiąt pięć ton, bez dodatkowego opancerzenia, czyli troszkę mniej, jeśli troszkę to dziesięć ton, kiedy porównamy K dwa na przykład do najnowszych wersji Abramsów, Leopardów dwójek, czy też Challengerów dwójek, czy też Merkaw M K cztery. Oczywiście ta masa wynikała z założeń, tutaj została ona ograniczona do pewnej wartości i w ten sposób oczywiście musiała wynosić tyle, ile wynosi. Trzecia informacja to uzbrojenie. Oczywiście to główne uzbrojenie to gładkolufowa armata Hyundai Via C N zero osiem kalibru stu dwudziestu milimetrów o długości pięćdziesięciu pięciu kalibrów. Długość lufy armaty w tym przypadku to pięćdziesiąt pięć pomnożone przez kaliber, czyli przez sto dwadzieścia milimetrów. Dodatkowo z armatą sprzężony jest karabin maszynowy siedem sześćdziesiąt dwa milimetra oraz do tego jest ciężki karabin K sześć dwanaście siedem milimetra. Zapas amunicji to czterdzieści sztuk, szesnaście w magazynie automatu, a dwadzieścia cztery w kadłubie. Tutaj należy zaznaczyć, że ta amunicja jest naprawdę nowoczesna i zastosowano, można zastosować w K dwa naprawdę najlepsze rozwiązania, jakie istnieją na świecie, jeśli chodzi o zwalczanie przeciwnika.
Czwarta informacja to silnik. I tutaj, tak jak powiedziałem, na początku były problemy, więc postanowiono zastosować silnik legendarny M T U M T osiemset osiemdziesiąt trzy o mocy tysiąca pięciuset koni mechanicznych. dwanaście cylindrów, wysokoprężny, chłodzony wodą. Legenda. Jeden z najlepszych silników, jakie istnieje. Według niektórych najlepszy. Ale oczywiście one były montowane tylko w tych początkowych egzemplarzach. Później udało się opracować Hyundaiowi własną konstrukcję i jest to Hyundai Tucson D V dwadzieścia siedem K. Tutaj też mamy tysiąc pięćset koni mechanicznych, chociaż należy zaznaczyć, że na przykład o ile silnik M T U waży tysiąc osiemset kilogramów, to już silnik Hyundai'a waży dwa tysiące pięćset pięćdziesiąt kilogramów. I należy jeszcze pamiętać o tym, że ten silnik M T U jest zdławiony, jeśli chodzi o jego moc. On bez problemu tysiąc dziewięćset do dwa tysiące koni mógłby osiągnąć. No ale musimy pamiętać, co często podkreślam, że silnik to jest chyba jedna z najtrudniejszych rzeczy, jeśli chodzi o opracowanie, zbudowanie czołgu. M T U ma jednak, można powiedzieć, sto lat doświadczenia. Piąta rzecz, zawieszenie. Ponieważ zawieszenie w K dwa nie jest zwykłe, jest to zawieszenie hydropneumatyczne, które umożliwia wiele ciekawych rzeczy. To zawieszenie umożliwia regulację niezależną tego zawieszenia, pochylanie się do przodu, do tyłu, w lewo, w prawo. Dużo fajnych rzeczy, dużo fajnych możliwości zrobienia fajnego zdjęcia, ale tu oczywiście chodzi o coś innego. Po pierwsze chodzi o to, żeby ten czołg mógł prowadzić bardzo skuteczny ogień w ruchu. To zawieszenie bardzo pomaga. To nie chodzi tylko o bardzo dobrą stabilizację armaty. Dodatkowo oczywiście ten czołg może się troszkę lepiej ukryć, że tak powiem, niż inne czołgi. Do tego jest to zawieszenie, które poprawia komfort i co ciekawe, takie zawieszenie wcale nie oznacza, że jest mniej trwałe niż te bardziej tradycyjne zawieszenia. Niektórzy wręcz wskazują, że jest inaczej. Czyli taki dodatkowy element, który jeszcze bardziej poprawia możliwości tego czołgu. Szósta informacja, załoga. A załoga to tylko trzy osoby. Dowódca, kierowca i działonowy. Ponieważ tutaj nie mamy ładowniczego, ponieważ został zastąpiony przez automat ładujący, który może wystrzelić do dziesięciu pocisków na minutę. On w swoim magazynie ma szesnaście pocisków. Tak jak wspomniałem, dwadzieścia cztery zapasowe. Kolejne znajdują się w kadłubie. Tutaj nie ma odizolowania A M O od załogi.
Oczywiście niestety. I tutaj od razu powiem, że wielu osobom K dwa przypomina francuskiego Leclerca i ze względu na budowę, i ze względu na zastosowanie automatu ładującego. Możliwe, że Koreańczycy tak troszkę przypatrzyli się tym założeniom, tym potrzebom, jakie mieli Francuzi i stwierdzili, że ich są też zbliżone. Siódma informacja to system obrony aktywnej Hardkill, czyli możliwość wyposażenia czołgów K dwa Black Panther w koreański system obrony aktywnej. Najczęściej, kiedy myślimy o czołgach, wyobrażamy sobie granaty dymne, urządzenia, które ostrzegają o opromieniowaniu, ale oczywiście są też systemy aktywne, takie jak południowo-koreański KAPS oraz na przykład izraelski Trophy, czyli systemy, które wykrywają zagrożenie, na przykład lecący granat z granatnika przeciwpancernego albo pocisk z P P K, przeciwpancernego pocisku kierowanego. Na specjalne czujniki wykrywają, namierzają. Wystrzeliwany jest pocisk, który w odległości dziesięć do trzydziestu metrów od chronionego pojazdu przechwytuje nadlatujące zagrożenie i go niszczy. Oczywiście tutaj nie ma możliwości, żeby zostały na przykład przechwycone pociski z, wystrzelone z armaty czołgowej, ale jednak przeciwko P P kom, granatnikom przeciwpancernym tego typu system jest świetnym rozwiązaniem. Ósma rzecz. To ma być jeden z najbardziej zaawansowanych, jeśli chodzi o elektronikę, czołgów na świecie. Według niektórych najbardziej zaawansowany na świecie. Chodzi tutaj oczywiście o przyrządy obserwacyjne, o S K O, czyli system kierowania ogniem, o łączność. To wszystko ma pozwalać K dwa na wykrywanie, identyfikację oraz eliminowanie zagrożeń szybciej, skuteczniej niż inne czołgi. Tutaj niektórzy porównują, że to S K O, system kierowania ogniem, jest przynajmniej na poziomie tego, co ma zainstalowany Leopard dwa A siedem, czyli jeden z najlepszych czołgów na świecie. Można powiedzieć top trzy, jeśli chodzi o S K O. I tutaj K dwa ma mieć to S K O na przynajmniej takim samym poziomie. Oznacza to, że K dwa jest w stanie wykryć przeciwnika z dużej odległości, zidentyfikować go i w bardzo szybki sposób go wyeliminować. Czyli wszystkie rzeczy, które są potrzebne, żeby nasz czołg mógł jak najdłużej przeżyć. Żebyśmy to my pierwsi wystrzelili i pierwsi trafili.
Dziewiąta informacja to opancerzenie. Oczywiście jest to opancerzenie kompozytowe, pancerz reaktywny, dużo rozwiązań, które miały umożliwić utrzymanie niskiej wagi oraz wysokiej odporności na no, środki przeciwnika. Jednak, ponieważ jest to czołg zaprojektowany do specyfiki południowo-koreańskiej, czyli na przykład dużo gór, dużo dolin, tutaj ta dobra ochrona jest tylko w przedniej półsferze. Tutaj ta ochrona jest dosyć ograniczona, jeśli chodzi o ten przód. Tutaj ta ochrona jest mocno ograniczona, jeśli chodzi o przednią strefę. Bok jest, boki tego pojazdu są chronione o wiele, wiele słabiej. Chociaż tu <laughs> należy pamiętać, że wszystkie czołgi i tego typu pojazdy mają słabo chronione boki, jednak K dwa ma mieć troszkę gorszą ochronę tych boków niż inne nowoczesne czołgi. Dlatego najprawdopodobniej te czołgi będą dopancerzane. I tutaj pięknie przechodzimy do dziesiątej informacji, czyli do czołgu K dwa P L. Kupiliśmy sto osiemdziesiąt czołgów K dwa z półki, takie jakie posiadają Koreańczycy. Ale mamy zamiar wyprodukować w większości u nas jeszcze osiemset dwadzieścia czołgów, już czołgów K dwa P L, które mają być po prostu lepsze od czołgów tych wyjściowych. Tylko że do końca nie wiemy, jak ten czołg będzie wyglądał. Czy ten czołg będzie zwykłą K dwa z kilkoma tonami dodatkowego opancerzenia, żeby wyeliminować te osłabione miejsca, czy też to będzie przeprojektowana konstrukcja z na przykład dodatkową parą kół nośnych, z odseparowaniem amunicji od załogi. Nie wiemy. To wszystko jest przed nami. Tutaj te de-, tutaj jeszcze te decyzje nie zapadły. W jednym wariancie wtedy czołg K dwa P L będzie po prostu dodatkowo opancerzony i jego masa zbliży się do sześćdziesięciu ton. W drugim wariancie będzie przeprojektowany, przebudowany kadłub, do-, dojdzie dodatkowa para kół nośnych. Masa wtedy na pewno przekroczy sześćdziesiąt ton, opancerzenie będzie dosyć mocne. Tu jednak ta masa pójdzie głównie w opancerzenie, plus dodatkowo dojdzie do odseparowania amunicji od załogi. Zobaczymy, co przyszłość przyniesie i jaki ten K dwa będzie w rzeczywistości.
Więc czołg niesamowicie fajny, bardzo ciekawa konstrukcja i co najważniejsze, według takich przecieków, tych opinii, dotychczasowych opinii żołnierzy, którzy mieli z nimi do czynienia, oczywiście naszych żołnierzy, to jest to konstrukcja dosyć ciekawa i fajna. Po prostu fajna, zapewniająca dobre warunki, duże możliwości i jest to naprawdę duży przeskok, już tu nie mówię, kiedy porównamy te czołgi z T siedemdziesiąt dwa czy P T dziewięćdziesiąt jeden, ale również mają one być lepsze od na przykład użytkowanych u nas Leopardów dwa A pięć. Fajnie, gdyby tak było, fajnie, gdyby naprawdę ta K dwa, żeby była taka, jaką nam się ją przedstawia. Dziękuję za uwagę. Miejmy nadzieję, że K dwa P L też będzie taki jak trzeba. Zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.